Dzień dobry, Bartosz Żurawiecki, Kino Mówi Wykluczeni. Dzisiaj pokażemy Państwu film Fish Tank w reżyserii Andrei Arnold, jednej z czołowych obecnie brytyjskich artystek. Jej najnowszy film Wichrowe Wzgórza właśnie pojawił się w polskich kinach. A o filmie Fish Tank porozmawiam z naszymi gośćmi Karoliną Kosińską, filmoznawczynią z Kwartalnika Filmowego oraz Darkiem Arestem,
Witam.
Witam.
krytykiem filmowym. Fish Tank to drugi z trzech pełnometrażowych filmów, jakie Arnold do tej pory nakręciła. Podobnie jak debiutancki Red Road, Fish Tank także został nagrodzony na festiwalu w Cannes. A przypomnijmy, jedna z jej krótkometrażówek wcześniej zdobyła Oscara. Czyli Arnold jest taką obecnie artystką na topie, nagradzaną, chwaloną. Powiedzcie mi, czy zasłużyła sobie na te wszystkie nagrody i komplementy?
No to jest <laughs> kwestia bardzo subiektywna, ale tak, na pewno tak. Na pewno te już po tych trzech filmach i tym, i tym właśnie nagrodzonym krótkim metrażu Wasp, o, o którym mówiłeś, widać, że mamy do czynienia z osobowością i to jest też taka osobowość, w którą wszyscy chętnie by zainwestowali w kinie. Znaczy wszyscy się czepiają jej nazwiska, mówiąc, że to jest na przykład spadkobierczyni Kena Loacha, że ona coś mówi o tym, co się obecnie dzieje w Anglii właśnie z, z klasą pracującą, czy, czy wyraża pewne tendencje w ogóle w światowym kinie. Więc na pewno tak.
Karolino, jak to twoim zdaniem?
Ona łączy, tak, wydaje mi się, że zasługuje, bo łączy kilka takich, wydaje się, sprzecznych trochę tendencji. Z jednej strony to jest na pewno, te filmy są na tyle spójne, że na pewno można mówić o tym, że ona jest autorką filmową, ale to nie jest kino autorskie, które jest jakoś zamknięte, hermetyczne. Ono mówi o trudnych sprawach, o społecznych sprawach, jest bardzo mocno kojarzone z realizmem społecznym brytyjskim, a jednocześnie ono jest bardzo atrakcyjne dla każdego widza. To jest kino, które się świetnie ogląda, które jest, które jest bardzo wciągające, są świetnie opowiedziane historie, także połączenie tych kilku rzeczy daje coś takiego, co właściwie dzisiaj w kinie jest bardzo potrzebne, bardzo pożądane i rzeczywiście dość wyjątkowe.
Ja myślę, że jakbyśmy mieli szukać takiego właśnie największego atutu, czy tego, co zdecydowało o tym, że Arnold odniosła sukces, taki właśnie przede wszystkim krytyczny, to jest to, że ona opowiada za pomocą zmysłów te swoje filmy bardzo mocno. Znaczy to też odrywa ją od tego nurtu właśnie takiego społecznego. Te, te filmy nie są wypowiedziami jakimiś politycznymi, ani ona nie, nie stara się ulokować nawet tych swoich bohaterów w kontekście bardzo mocno, tylko zawsze opowiada poprzez ich indywidualne, bardzo subiektywne widzenie świata, czy też czucie świata nawet bardziej. I we wszystkich tych filmach, nawet tych czterech, one są tak spójne pod tym względem, że opowiadają właśnie poprzez takie sensualne, pojedyncze doświadczenie.
Co o tym myślisz?
Wspomnieliście o Kenie Loachu, o realizmie społecznym brytyjskiego kina. No Fish Tank jakby doskonale wpisuje się, prawda, w te, w te kategorie. On się dzieje na jakichś blokowiskach, wśród ludzi biednych, pasywnych, ale też zdeterminowanych, żeby wyrwać się z tego środowiska, tak jak nasza bohaterka, piętnastoletnia Mia. No jest to taki świat, który, taki krajobraz, który bardzo dobrze znamy właśnie z filmów Kena Loacha. Czy, czy właśnie ta zmysłowość, jakaś taka intensywność opowiadania jest tym, co odróżnia filmy Arnold od innych znanych nam już dzieł brytyjskiego kina, kina społecznego?
No, na, na pewno tak. Przede wszystkim, co jest najważniejsze, na co ona sama zwraca uwagę, ona jest przede wszystkim kobietą, pochodzi z, też z jakiejś młodszej generacji, więc opowiada o młodszych ludziach i to już jest taka podstawowa różnica. No i coś tam przez, przez te ostatnie dziesięć dwadzieścia lat z tą klasą pracującą w Anglii się stało. To nie są już ci sami ludzie, to nie jest ten sam etos, który podnosił Ken Loach i to są też zupełnie inne tematy.
Richer, doing years in the hundreds. I switched my motto. Instead of saying fuck tomorrow, that buck that bought a bottle could have struck the lotto. Once I stood on the block, loose cracks, produced stacks. I cooked up and cut small pieces to get my loot back. Time is illmatic, keep static like wool fabric. Pack a formatic to crack your whole.
Ale rzeczywiście ona mówi o Wielkiej Brytanii w zupełnie nowy sposób, natomiast nie o Wielką Brytanię tu chodzi. Ta sceneria jest, ale ona mówi o bohaterach. To jest to, to, ten, to przesunięcie akcentu.
Tak, taka, taka spektakularna zmiana jeszcze zachodzi na tym gruncie takiego postrzegania wspólnotowości. Znaczy u niej w, w tym świecie zbudowanym przez nią nie ma, nie ma takiego...
Tak, bo nawet rodzina, prawda, nie jest takim spoiwem.
Nawet każda, każda, każda możliwa jednostka się rozpada.
Tu mamy rodzinę kompletnie rozbitą, samotną matkę.
Od...
Zresztą ja bym zwrócił uwagę na ten wątek, który też, też łączy Arnold z Mike'iem Leigh moim zdaniem, czyli wątek jakiegoś konfliktu pokoleń. I tu jest jakaś postawiona taka bardzo smutna, gorzka diagnoza, że dorośli są właściwie jak dzieci, a dzieci są jak dorośli. Tak? Ci nastolatkowie w tym filmie zachowują się dużo bardziej odpowiedzialnie niż pokolenie rodziców. Ci, ci rodzice ciągle właściwie chcą być młodzi, chcą, ciągle chcą mieć fan, dzieci są jakimś zbędnym balastem w tym, w tym całym układzie. Czy, czy zgodzicie się, że to, to też jest film właśnie, taki, który krytykuje taki kult wiecznej młodości, który mamy dzisiaj w kulturze?
Główna bohaterka wydaje się dojrzalsza, ponieważ ona rozpaczliwie próbuje znaleźć punkt zaczepienia. Może to jest ta różnica, że dorośli dryfują, a, a dzieci potrzebują punktu zaczepienia, jeżeli nie są w stanie go dostać od dorosłych, sami je, same dzieci szukają tego punktu. Tak, tak to widzę.
Ale to, to, o czym mówiłeś, czyli o tym, o tej takiej zamianie ról tradycyjnej do dorosłych i dzieci, on to tam jest z pewnością w tym filmie, ale wydaje mi się, że tam nie ma krytyki.
Tak w ogóle.
Dorosłych, no ale ta postać, prawda, tego chłopaka narzeczonego matki, no jednak, nie, nie, żeby nie zdradzać może za dużo z filmu, no ale ona wydaje mi się jednak w pewnym momencie jest postawiona w bardzo niekorzystnym świetle.
No, on, ona rzeczywiście gdzieś tam egzekwuje od tych swoich bohaterów, jakoś ich weryfikuje, może tak powiedzmy, podstawia ich pod ścianą, żeby oni pokazali, czy oni są rzeczywiście tacy fajni, jaki obraz na przykład siebie budują i jaki możemy my mieć na początku, kiedy zaczynamy wchodzić w ten świat. Ale to, co jest chyba ważne i co jest bardzo wartościowe w tych filmach, to jest to, że ona właśnie nie, nie wystawia takich ocen ani z moralności, ani z jakiejś takiej aktywności. Wybiera tych bohaterów pod, pod względem tego, że oni są atrakcyjni, że oni coś mają do zrobienia rzeczywiście w tym świecie. Ale moim zdaniem ona wykorzystuje to, to te tendencje, które mówisz, żeby pokazać bohaterów w pozytywnym świetle jednak.
Czy można twórczość Arnold y, zakwalifikować do kina feministycznego?
Na pewno ten, ten rys feministyczny gdzieś w tym filmie jest, ale on wychodzi od samej reżyserki, a niekoniecznie od bohaterów.
No bo,
Bohaterowie, mam wrażenie, są trochę ponad. Jedyny,
bo może to ona jest po prostu za, za młoda jeszcze ta bohaterka, żeby mieć taką feministyczną świadomość. Ona działa jednak dość intuicyjnie.
ale ja mam nadzieję, że to się tak u niej by utrzymało. Nie budowałaby swojej tożsamości na, na swojej płci, tylko po prostu na tym, że takie, a nie inne ma potrzeby. Ten dyskurs feministyczny, on gra gdzieś pomiędzy jej matką a, a kochankiem, ale na pewno nie, nie w głównej bohaterce, która według mnie jest ponad tym, tym dyskursem.
Jakieś znaczenie ma to, że w ogóle kontekstem dla wszystkich ludzi, którzy operują w tym świecie, jest telewizja. I to tak, to, to jest telewizja, która świetnie właśnie zagospodaruje te, te dwie rzeczy, o których mówiliśmy, czyli bierność i agresję.
Tak, która gdzieś tam nieustannie jest jako tło.
To jest idealna, idealna mieszanka i wszyscy żyją tam tym życiem z drugiej strony ekranu. Oglądają, odnoszą się do tego w jakiś sposób, więc zawsze istnieje ten kontekst też kobiecości wykreowany przez te media, ale Mia robi to na ten swój taki bezpretensjonalny sposób. Znaczy ona rzeczywiście, on, gdzieś tam jest taka scena, w której ona się konfrontuje ze swoimi koleżankami, znajomymi z osiedla i widać, że to są te troszkę inne światy, że ona troszeczkę mniej myśli o tym, co inni sobie myślą, kiedy ją widzą. No i to pewnie też zadecydowało, że to ona została bohaterką Arnold, a nie żadna z tych koleżanek. Ale tylko w takim kontekście można mówić właśnie o, o jakimś takim feministycznym dyskursie. On, zresztą wydaje mi się, że właśnie bardzo ważne jest u Arnold to, co już mówiłem wcześniej, czyli takie nieosądzanie, nie, nie krytykowanie, że on bardzo się skupia na, na indywidualnej postaci, na jej widzeniu i jej czuciu świata. I przez to też nie za bardzo może ustać u góry i pogrozić palcem i powiedzieć, że coś jest dobre, coś jest złe i tak powinno być bardziej w lewo, a to bardziej w prawo.
Zresztą ona w żaden sposób tych bohaterów nie projektuje. Mam wrażenie, że Ona jest ich ciekawa, podąża za nimi.
Tak, podąża za nimi, tak.
Ona puszcza tak naprawdę samopas trochę swoich bohaterów, swoje bohaterki i sama jest ciekawa, co z tego wyjdzie.
Tak, to nawet w sposobie realizacji, prawda? Widać, że ta kamera jakby tak siedzi im trochę na plecach, idzie za nimi.
Kamera z ręki bardzo dynamiczna, cały czas gdzieś tam bliziutko tych bohaterów i to jest też taki sposób pracy, który chyba odpowiada temu, jak powstają scenariusze.
Tak, tak.
Z, te, z tego, co, co czytałem w wywiadach, ona rzeczywiście tak wypuszcza tych bohaterów i patrzy, co im się dalej przydarzy. Nie ma tego zaplanowanego, nie chce tego doprowadzić do jakiegoś punktu, po prostu patrzy, gdzie ci bohaterowie zaprowadzą ją w tym kontekście.
No zresztą główną aktorkę odtwarzającą właśnie Mię, Arnold podobno ujrzała na jakimś dworcu, kiedy ona tam biła się ze swoim chłopakiem i to ją tak właśnie... To, to jest, to jest kompletna...
Tak, to jest...
To jest ktoś, kto nigdy wcześniej nie miał do czynienia z kinem, pierwsza rola tej, tej dziewczyny. A ja chciałbym jeszcze porozmawiać o języku, bo mi się wydaje, że to jest bardzo ciekawa rzecz właśnie w Fish Tank. Bo on oczywiście jest taki pełen wulgaryzmów, pełen agresji, jak się spodziewamy w filmach, które dzieją się w takich środowiskach. Te słowa często znaczą zupełnie coś innego niż, niż mają znaczyć. To znaczy tam się mówi yy, nienawidzę cię po to, żeby powiedzieć kocham cię. Tam, tam jakby siostry czy bliskie przyjaciółki zwracają się do siebie per suko. I to jest moim zdaniem jakieś takie no, niby oczywiste, ale jednak odkrywcze w tym, w tym filmie. Coś, co bardzo mnie uderzyło. Jak, jak wy sądzicie?
To z jednej strony świadczy o ogromnej bliskości, bo tak, na takie rzeczy możemy sobie pozwolić albo, yy, albo jak rzeczywiście kogoś nienawidzimy, albo jak bliskość jest tak duża, że już zaczynamy siebie rozumieć poza, poza takimi słowami. A z drugiej strony to świadczy o czymś dość smutnym, czyli o takiej ciągłej potrzebie kontroli, niepodkładania się.
No ale
Czułość oznaczała, czułość taka werbalna albo łagodność oznaczałaby po prostu podstawienie się. Tak, słabość.
słabość, tak. Znaczy, ja mam wrażenie, że ten język jest taką zbroją, która ich chroni przed, przed tą rzeczywistością, która jest raczej wroga i nieprzyjazna. I że właśnie gdyby oni okazali jakąś słabość, to by zostali zjedzeni przez ten, przez ten świat,
Przez siebie nawzajem
Nie, nie,
tak, przez siebie nawzajem.
być może.
niewątpliwie jest, chociaż tam jest troszkę tak, że ten język jest używany bardzo impulsywnie i bardziej chodzi o taki szum, który powstaje z języka, niż o konkretne komunikaty. To jest, w ogóle fajnie się o, o tym myśli gdzieś w kontekście wszystkiego, co Arnold zrobiła do tej pory, bo to są takie filmy, które świetnie się obywają bez w ogóle dialogów.
Nie przejmuj się mną. Tańcz. Podoba mi się. Jasne.
Chciałem na końcu jeszcze porozmawiać o Michaelu Fassbenderze, który gra tutaj jedną z głównych ról, główną rolę męską, a który jest teraz no, takim bardzo topowym, można by powiedzieć, aktorem. Mieliśmy Wstyd niedawno z jego udziałem, przedtem między innymi Bękarty Wojny. Za chwilę Fassbender pojawi się w jakiejś kolejnej, kolejnych wysokobudżetowych produkcjach. Powiedzcie, na czym polega fenomen tego aktora, waszym zdaniem?
Rzeczywiście Fassbender jest po prostu ciałem, które musi odegrać pewną rolę i to nie chodzi o to, że to jest ciało atrakcyjne, to jest ciało, które gra samą swoją takim mięsem i myślę, że doskonale to się wpisuje w samą poetykę filmu Arnold, w ten realizm cielesności.
Ale to jest też taki aktor, na którego kino, taki typ, na który kino bardzo czeka. Jest bardzo mało takich aktorów, którzy wypełniają tą lukę. Jest dużo, jest dużo chłopców w kinie, zwłaszcza hollywoodzkim, ale takich mężczyzn klasycznych, którzy mogliby odegrać taką mroczną stronę, którzy nie byliby żartownisiami takimi etatowymi, jest bardzo niewielu. I tak się też składa, że tą lukę zwykle zapełniają aktorzy brytyjscy, prawda? To jest już taka pewna...
Tak. Oni się z pewną dojrzałością, tak.
No on jest Irlandczykiem.
Tak.
No ale to jest, ale, ale to jest ten sam etos, powiedzmy.
On jest taką mieszaniną, bo też przecież
Chodzi...
No.
Przede wszystkim chodzi o to, że on przybywa z zewnątrz, prawda?
niemiecką ma krew sobie.
I wnosi jakąś taką szlachetność, męskość, tajemniczość, drapieżność, te wszystkie mroczne rzeczy, które są niedostępne tym gwiazdorom amerykańskim. I pewna, pewne pokolenie tych aktorów odchodzi do takie, na taką pozycję ról charakterystycznych już, prawda? Gary Oldman, Ralph Fiennes na przykład. To są chyba ci aktorzy, po, po których wnękę będzie próbował zapełnić Fassbender i pewnie mu się uda, bo widać to, ten głód kina na niego. I on też potrafi świetnie pogodzić właśnie wystąp, wystąpienie w takich filmach jak filmy McQueena, w których gra ciałem bardzo, bardzo ryzykowne dla, dla aktora role, z blockbusterami, bo on gra przecież i świetnie gra właśnie w, nie wiem, w, w najnowszej ekranizacji X-Men, która była w, w wakacje w kinach. I on tam naprawdę potrafił zrobić świetną rolę prawie z niczego. Także to jest na, na pewno taka, ta, taki aktor, na, który był bardzo oczekiwany i który będzie, będzie wzięty i brany wielokrotnie.
Bardzo wam dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Dzięki.
A państwa zapraszam na nagrodzony w Cannes film Fish Tank w reżyserii Andrei Arnold. Świetne kino społeczne, ale też wnikliwy portret młodej dziewczyny. Natomiast za tydzień pokażemy ostatni film z cyklu Kino Mówi Wykluczeni, Zły dotyk z Kevinem Baconem w roli głównej.